Co za wieści z Hiszpanii, Robert Lewandowski może mieć groźnego konkurenta. Zapraszam Was do dalszej części materiału. Przy okazji wpadnijcie na nasze Instagramy, link macie w opisie.
Robert Lewandowski wkrótce może mieć nowego konkurenta w linii ataku Barcelony, wynika z doniesień dziennika Sport. Władze katalońskiego klubu miały zacząć poważnie rozważać możliwość sprowadzenia grającego w barwach włoskiej Fiorentiny Moise Keana. Ich zainteresowanie ma być naprawdę duże. W obecnym sezonie La Ligi Robert Lewandowski jest absolutnie kluczowym zawodnikiem Barcelony. Kapitan reprezentacji Polski jest liderem klasyfikacji strzelców Ligi Hiszpańskiej z 25 bramkami na koncie. Drugi w tym zestawieniu jest Kylian Mbappé z Realu Madryt, który ma o 3 trafienia mniej. Wiele wskazuje jednak na to, że władze Barcelony chciałyby nieco zabezpieczyć bardziej swoją linię ataku i wprowadzić w niej większą konkurencję. W ostatnich tygodniach pojawia się wiele doniesień na temat możliwego dołączenia nowego napastnika do katalońskiego klubu. Padały już nazwiska Aleksandra Isaka, Benjamina Sesko czy Wiktora Gyökeresa. Teraz w grę wchodzić ma ściągnięcie gwiazdy Ligi Włoskiej. Mowa o Moise Keanie, który gra obecnie dla Fiorentiny. Reprezentant Włoch przeniósł się do tego klubu z Juventusu Turyn latem 2024 roku. W szybkim czasie zaczął zaliczać występy na miarę tych, dzięki którym zaistniał w poważnym futbolu. W tym sezonie zagrał dotychczas w 27 spotkaniach Serie A, w których strzelił już 16 bramek. Pod tym względem lepszy wynik od niego w lidze włoskiej ma tylko Mateo Retegui z Atalanty, który zaliczył 6 trafień więcej. Barcelona zwróciła na niego uwagę ze względu na jego wszechstronność w ofensywie. Może grać doskonale jako dziewiątka, na której świetnie sobie radzi Fiorentinie, ale ma też umiejętności, aby zagrać jako lewoskrzydłowy, czyli na pozycji, której katalońska drużyna szuka wzmocnienia od kilku miesięcy, czytamy. Obecnie Kean ma wpisaną w kontrakt klauzulę, w której kwota odstępnego wynosi 52 miliony euro. Przestanie jednak ona obowiązywać w połowie lipca tego roku. Później chętnie będą musieli negocjować cenę z władzami Fiorentiny.